Witam, nazywam się Arina i jestem menadżerem w Worksection, ukraiński system stworzonym do zarządzania projektami. Nasza platforma istnieje na rynku od szesnastu lat. Dzisiaj pokażę Ci główne funkcje Worksection, w tym wykresie Gantta, tablicę Kanban, narzędzie do wykorzystania czasu, zarządzanie finansami i różne systemy stosowania zastosowań. Zaczniemy od struktury. Będziecie pracować z sześcioma odrębnymi zakładkami do zarządzania projektami. Pierwsza to osoby. Na stronie osoby zobaczą Państwo pracownicy, którzy będą mogli łatwo uzyskać dostęp do nich oraz zainstalować ich prawa dostępu. Można włączyć harmonogramy pracy, urlopy, zwolnienia lekarskie i ustalić stawki godzinowe. Następna strona, z której można korzystać w projekcie. Na tej stronie można bardzo szybko i łatwo sprawdzić wykorzystanie oraz czas pracy na danym projekcie. Po projekcie sprawdź stronę internetową, zawiera ważne statystyki, takie jak tempo realizacji projektu, wykorzystanie czasu i aktywność pracowników. Pokażę kilka widoków zadań, które można znaleźć w naszym systemie. Pierwsze do klasycznych zadań na liście. Tutaj możesz zobaczyć szczegóły zadań, takie jak przypisane osoby, terminy, priorytety, etykiety i etapy. Etykiety są używane w naszym systemie do obsługi zadań, a etapy są dostępne w bieżącym działaniu. Następny widok udostępniony do wizualizacji to jest tablica Kanban. Kanban pokazuje zadania w kolumnach w zależności od ich etapów. Tutaj można łatwo śledzić postęp projektu. Kanban jest bardziej przydatny dla menedżerów, a zadania według daty bardziej pomocne dla pracowników. Tutaj wszystkie zadania są posortowane według terminu, dzięki czemu pracownicy wiedzą, co mają do zrobienia dzisiaj, jutro lub za dwa tygodnie. Mamy również widok zadań według osób. Tutaj wszystkie zadania są pogrupowane według osób. Pomaga menedżerom widzieć, kto ma za dużo lub za mało zadań. Jeśli masz wiele długoterminowych projektów na przykład, przydatny będzie wykres Gantta. Tutaj możemy zobaczyć widok osi czasu wszystkich zadań w projekcie i można tworzyć zależności między zadaniami, aby kontrolować kolejność pracy. Dodatkowo mamy klasyczny widok kalendarza, aby śledzić zadania, urlopy, a także zwolnienia lekarskie. Można go zsynchronizować z każdym kalendarzem, w tym Google. Pokazałem Ci wszystkie widoki zadań, a teraz przejdźmy do szczegółów zadań. Każde zadanie zawiera opis, sekcję komentarzy, śledzenie czasu i budżetu. Czas poświęcony na zadania rejestruje się na dwa sposoby. Ręcznie lub automatycznie przez narzędzie do śledzenia czasu. Wszystkie pliki dodane do zadania w opisie lub w komentarzach są zapisywane na stronie plików. Daje to możliwość szybkiego dostępu do dokumentu. W naszym systemie będziesz mógł nie tylko kontrolować bieżące zadania, ale także analizować swoją pracę.
W tym celu mamy raporty w projekcie. Znajdziesz raport szczegółowy pokazujący wykonane zadania i koszty oraz raport według osób mierzący aktywność pracowników. Możesz też wyświetlić raport podsumowujący dla wielu projektów. Aby ułatwić przejście na Worksection, udostępniamy funkcję importu, która pomaga przenieść dane z najpopularniejszych platform. Dziś omówiliśmy funkcję Worksection. Wiemy, że każda firma jest wyjątkowa i jesteśmy gotowi pomóc Ci skonfigurować system dostosowany do Twoich potrzeb.